Kapitan porucznik Jan Grudziński stał na mostku ORP Orzeł, wpatrując się w ciemne wody Zatoki Gdańskiej. Wiatr szarpał jego mundur, a zapach soli mieszał się z dymem płonących portów na horyzoncie. Polska tonęła pod naporem niemieckiej machiny wojennej, a marynarka wojenna była jedyną siłą, która wciąż stawiała opór na morzu. Panie kapitanie, dowództwo przesyła rozkaz. Odezwał się młody oficer łączności, bosman Władysław Narkiewicz, wchodząc do kajuty z zaszyfrowaną depeszą. Grudziński rozłożył kartkę. Jego oczy zwęziły się, czytając kolejne linie. Operacja Worek kontynuować. Sektor 35. Noc 14 września. Cel: 4 niemieckie U-booty eskortujące konwój do Piławy. Misja priorytetowa. Atak nocny obowiązkowy. To niemożliwe, wyszeptał Narkiewicz, zaglądając przez ramię kapitana. 4 U-booty nocą? Nie mamy map, nawigacji, a Niemcy kontrolują każdy metr tych wód. Grudziński złożył depeszę i spojrzał na swojego bosmana. W jego oczach nie było wątpliwości, tylko zimna determinacja. Dowództwo wie, co robi. Jeśli zatrzymamy ten konwój, odcinamy Niemcom zaopatrzenie dla ich baz w Prusach Wschodnich. To może dać Helowi dodatkowe dni obrony. Narkiewicz przełknął ślinę. A jeśli nie wrócimy? Wtedy przynajmniej zabierzemy ich ze sobą. Wieczorem 13 września Orzeł wypłynął z Tallina po dramatycznej ucieczce z estońskiej internacji. Załoga była wyczerpana. Kapitan Henryk Kłoczkowski chorował w szpitalu, a Grudziński przejął dowodzenie w najtrudniejszym momencie. Nie mieli map, Estończycy je skonfiskowali. Nie mieli pełnego uzbrojenia. Część torped została zdemontowana, ale mieli coś więcej: honor i wiarę, że Polska jeszcze nie zginęła. Noc była czarna jak smoła. Księżyc chował się za chmurami, a fale uderzały o kadłub z siłą, która sprawiała, że okręt kołysał się jak kolebka. Wewnątrz Orła panowała cisza, przerwana jedynie miarowym turkotaniem silników diesla. Zanurzenie na 20 metrów, rozkazał Grudziński. Okręt powoli zszedł pod wodę. Sonar emitował cichy ping, odbijając sygnały od ciemnej głębi. Mechanik Tomasz Kościuszko, weteran z poprzedniej wojny, stał przy maszynowni, wytężając słuch. Każdy dźwięk mógł oznaczać życie lub śmierć. Kontakt, szepnął operator sonaru, ledwo powstrzymując drżenie głosu. Odległość 3000 metrów. 4 cele. Poruszają się w formacji rombowej. Grudziński podszedł do peryskopie. Obrócił głowę, wpatrując się w blade kontury niemieckich U-boatów. Były to jednostki typu drugi, szybkie, śmiertelne, dowodzone przez najlepszych kapitanów Kriegsmarine.
Przygotować torpedy, wyszeptał. Przednia i tylna wyrzutnia. Ustawienie wachlarzowe. Narkiewicz przekazał rozkaz. W ciszy słychać było tylko stukot mechanizmów torpedowych i przyspieszone oddechy załogi. Niemcy nawet nie wiedzą, że tu jesteśmy, mruknął Kościuszko, zaciskając pięści. Ale jak tylko wypuścimy torpedy, rzucą się na nas jak wilki. Grudziński nie odpowiedział. Wiedział, że mechanik ma rację. Była to misja samobójcza. Ale jeśli orzeł miał zginąć, to zabierze ze sobą wroga. Panie kapitanie, odezwał się nagle operator sonaru, blady jak ściana. Jeszcze jeden kontakt, za nami. Odległość 1500 metrów. Grudziński zamarł. Co to jest? Nie wiem, ser, ale to nie jest U-boot, to coś większego. Przez chwilę w kajucie panowała martwa cisza. Potem, jak wycie wilka w nocy, przez wodę przeszedł dźwięk, który zamroził krew w żyłach. Długi, metaliczny sygnał sonarowy. Niemiecka fregata. Nas namierzyli, wyszeptał Narkiewicz. Grudziński zacisnął szczęki. Nie, nie namierzyli. Jeszcze nie. Ale jeśli wykonamy ruch, wykryją nas natychmiast. Przed nimi 4 U-booty, za nimi fregata. Wokół nich ciemność, chłód i śmierć. Kapitan odwrócił się do swojej załogi. W jego oczach płonął ogień. Panowie, powiedział cicho, ale stanowczo, za chwilę wypuścimy torpedy, a potem zacznie się prawdziwe piekło. Jeśli ktoś chce się modlić, teraz jest czas. Nikt się nie odezwał, tylko cisza i miarowe turkotanie silnika. Grudziński położył dłoń na dźwigni torpedowej. Ognia! Torpedy wystrzeliły z wyrzutni z cichym sykiem sprężonego powietrza. Przez sekundę nic się nie działo, tylko ciemność i napięcie wiszące w powietrzu jak struna gotowa pęknąć. Potem wybuch. Pierwszy niemiecki U-boat eksplodował w fontannie ognia i wody. Gwałtowny huk przeszył morze, a fala uderzeniowa wstrząsnęła kadłubem Orła jak trzęsienie ziemi. Alarm rozległ się natychmiast. Przeraźliwy, przeszywający, sygnalizujący, że wróg zaatakował. Drugiego trafiło, krzyknął operator sonaru. Trzeci zawraca. Ale czwarty U-boat i fregata już się poruszały. Sonar Orła eksplodował wściekłym pingiem. Niemcy ich wykryli. Zanurzenie 50 metrów, pełna moc, warknął Grudziński. Okręt pikował w głąb jak raniony orzeł. Ciśnienie rosło, kadłub skrzypiał, a niektórzy marynarze bladli, czując, jak ich ciała zaczynają odczuwać napór wody. Pierwszy ładunek głębinowy spadł zaledwie 100 metrów od nich. Bum! Eksplozja rzuciła wszystkich na burty. Lampy zgasły, pozostawiając tylko czerwone światła awaryjne. Woda zaczęła sączyć się przez szczelinę w kadłubie. Uszkodzenie przedziału czwartego! Krzyknął Narkiewicz, próbując utrzymać równowagę.
Woda wlewa się. Zamknąć przegrody. Natychmiast. Grudziński nie tracił zimnej krwi. Kościuszko, trzymaj silniki. Nie możemy się zatrzymać. Drugi ładunek eksplodował bliżej. Tym razem cały okręt się zatrzęsł, a jedna z rur parowych pękła, uwalniając gorącą parę. Mechanik Paweł Zawadzki krzyczał z bólu, gdy para oparzyła mu ramię, ale nie puścił dźwigni. Jeśli silniki zgasną, wszystko było stracone. Nie ma gdzie uciekać, panie kapitanie, wyszeptał Narkiewicz, wpatrując się w sonar. Fregata krąży tuż nad nami. Czwarty U-boot zablokował nam wyjście na zachód. Grudziński zamknął oczy. Jego umysł pracował z prędkością torpedy. Każda sekunda była na wagę życia i śmierci. Nie mogli płynąć w górę, fregata ich zatopiła. Nie mogli płynąć na zachód, U-boot czekał. Nie mogli płynąć na południe, tam były niemieckie miny, ale... Płyniemy na północ, wyszeptał. Co? Narkiewicz spojrzał na niego, jakby zwariował. Tam są płycizny, nie możemy... Właśnie dlatego tam płyniemy. Fregata nie będzie nas ścigać na płycizny. Zbyt duże ryzyko osadzenia. A my? My jesteśmy mniejszy. Dam radę. Trzeci ładunek eksplodował tuż za rufą, prawie odrywając im ster. Okręt zawirowała, ale Grudziński złapał ster i brutalnie wyrównał kurs. Kurs 010. Pełna moc. Orzeł pognał na północ jak duch śmierci. Za nimi przez sonar słychać było wściekły ping niemieckiej fregaty. Czwarty U-boot wyruszył w pościg. Odległość 800 metrów, szepnął operator sonaru. 700, 600. Panie kapitanie, mamy jeszcze dwie torpedy, odezwał się Narkiewicz. Możemy spróbować. Nie, jeszcze nie, ale... Nie. Grudziński wiedział, co robił. Jeśli wypuścili torpedy teraz, U-boot je uniknie. Musiał poczekać. Musiał poczekać, aż wróg będzie tak blisko, że nie będzie mógł uciec. 400 metrów, 300. Kadłub Orła zawył, ocierając się o dno morskie. Głębokość wynosiła już tylko 30 metrów. Fregata zaczęła zwalniać, nie mogła ryzykować, ale U-boot płynął dalej. 200 metrów. Grudziński odwrócił okręt o 180 stopni w jednej płynnej, brutalnej manewrze. Silniki zawyły z wysiłku. Wszyscy na pokładzie zostali rzuceni na burty. I wtedy zobaczył go. Przez peryskop. Czwarty U-boot pędzący prosto na nich. Ognia, wyszeptał. Dwie torpedy wystrzeliły jednocześnie. 3 sekundy ciszy. Potem eksplozja tak potężna, że orzeł został wyrzucony do góry jak korek. Niemiecki U-boot został dosłownie rozerwany na pół. Woda wdarła się do jego wnętrza, a kadłub zaczął tonąć jak kamień. Trafiła! Krzyknął Narkiewicz, podskakując z radości, ale radość trwała krótko. Czwarte uderzenie ładunku głębinowego wstrząsnęło okrętem. Tym razem lampy zgasły całkowicie.
Straciliśmy zasilanie, krzyknął Kościuszko. Baterie awaryjne, warknął Grudziński. Trzymać kurs, nie przestawajcie. W ciemności, tylko przy świetle czerwonych lamp awaryjnych, załoga walczyła o każdą sekundę życia. I nagle cisza. Ping sonarowy zniknął. Fregata się wycofała. Narkiewicz spojrzał na kapitana z niedowierzaniem. Odeszli? Grudziński opadł na krzesło, wyczerpany. Tak, wyszeptał. Odeszli, ale wiedział, że to nie koniec. Orzeł wynurzył się na powierzchnię o świcie 15 września. Morze było spokojne, prawie martwe, jakby bitwa z poprzedniej nocy nigdy się nie wydarzyła. Ale kadłub okrętu nosił blizny, szczeliny, popękane rurociągi, osmalone poszycie. Załoga była wyczerpana, ale żywa. Grudziński stanął na mostku, wdychając świeże, zimne powietrze. Słońce wschodziło wolno nad horyzontem, malując niebo na pomarańczowo i czerwono. Był to pierwszy spokojny moment od tygodni. Wiatr niósł zapach soli i dymu. Gdzieś w oddali płonęły nadal polskie porty. Raport, powiedział cicho, nie odrywając wzroku od horyzontu. Narkiewicz podszedł, trzymając notes z mokrymi kartkami. Jego mundur był brudny, twarz pokryta sadzą i potem. 4 niemieckie U-Booty zatopione, zaczął, głos drżał mu z emocji. Potwierdzono przez sonar i obserwację wizualną. Fregata wycofała się, prawdopodobnie uszkodzona naszymi torpedami odłamkowymi. Nasze straty 3 rannych, w tym mechanik Zawadzki. Uszkodzenia kadłuba, średnie, ale możemy płynąć. Mamy paliwa na około 1000 mil morskich. Grudziński skinął głową, przetwarzając informacje. A konwój? Zatrzymany. Niemiecki transport zawrócił do Kilonii. Według radiogramu z Helu wygrali jeszcze kilka dni obrony. Kapitan zamknął oczy. Kilka dni to nie było wiele. Ale w wojnie każdy dzień się liczył, każda godzina, każda minuta. Z wnętrza okrętu wyszedł mechanik Kościuszko, owijając bandaże na rękach młodego Zawadzkiego. Chłopak był blady, ale uśmiechnął się słabo, widząc kapitana. Przepraszam za zamieszanie, panie kapitanie, wydusił z siebie. Grudziński podszedł do niego i położył dłoń na jego ramieniu. Zamieszanie? Uratowałeś nam życie, Paweł. Gdybyś puścił tę maszynę, wszyscy byśmy teraz spoczywali na dnie Bałtyku. Zawadzki wyprostował się, choć ból wciąż wykrzywiał jego twarz. To była nasza powinność, ser. Powinność, powtórzył Grudziński cicho. Tak, ale nie każdy potrafi ją wypełnić tak jak ty. Narkiewicz podszedł bliżej, wskazując na wschód. Panie kapitanie, powiedział cicho, myk, proszę spojrzeć. Grudziński obrócił się. Na horyzoncie, ledwo widoczne w porannej mgle, 3 polskie okręty płynęły w kierunku Szwecji. Były to pozostałe polskie okręty podwodne. Ryś, Wilk, Sęp, zmierzające do internacji.
Nie miały wyboru. Paliwo się kończyło, amunicja wyczerpana, załogi na granicy wytrzymałości. Wojna była przegrana, Polska tonęła. Przez chwilę wszyscy na pokładzie Orła stali w ciszy, obserwując, jak ich towarzysze znikają w oddali. To było pożegnanie, może na zawsze. Co my robimy, panie kapitanie? Zapytał młody marynarz Jan Kowalski z drżeniem w głosie. Też płyniemy do Szwecji? Grudziński odwrócił się do swojej załogi. Wszyscy na niego patrzyli. Czekali. W ich oczach widać było strach, ale i nadzieję. Nie, powiedział stanowczo. My płyniemy dalej. Cisza. Dokąd? Zapytał Narkiewicz. Do Wielkiej Brytanii. Przez pokład przeszedł szmer. Wielka Brytania. 1000 mil morskich przez wody kontrolowane przez Kriegsmarine. Bez map. Bez pełnego uzbrojenia. Z uszkodzonym kadłubem. To samobójstwo, wyszeptał jeden z marynarzy. Grudziński spojrzał na niego. Samobójstwem było to, co zrobiliśmy wczoraj, a jednak żyjemy. Jego głos nabrał mocy. Jeśli dotrzemy do Wielkiej Brytanii, będziemy walczyć dalej. Z Royal Navy, z aliantami. Polska nie upadła. Dopóki my żyjemy, Polska żyje. Narkiewicz wyprostował się, salutując. Tak jest, panie kapitanie. Jesteśmy z panem. Jeden po drugim. Cała załoga zasalutowała. Byli wyczerpani, ranni, ogłuszeni, ale nie złamani. Kurs 280 stopni, rozkazał Grudziński. Pełna moc, na ile silniki wytrzymają. Płyniemy nocą, zanurzamy się dniem. Żadnego kontaktu radiowego, żadnych świateł. Jesteśmy duchami. Orzeł ruszył na zachód, rozcinając spokojne wody Bałtyku. Dzień minął w napięciu. Każdy ping sonaru mógł oznaczać niemiecką patrolówkę, każdy cień na horyzoncie wroga. Ale nic się nie wydarzyło. Nocą, gdy księżyc znów wyszedł zza chmur, załoga zebrała się na pokładzie. Grudziński pozwolił im na chwilę oddechu. Wyjął z kieszeni mały, pognieciony portret. Jego żona i córka gdzieś w okupowanej Polsce. Nie wiedział, czy żyją, nie wiedział, czy kiedykolwiek ich jeszcze zobaczy. Panie kapitanie, odezwał się Kościuszko, siadając obok niego. Myśli pan, że wygramy tę wojnę? Grudziński spojrzał na starego mechanika. Nie wiem, Tomaszu, ale wiem jedno. Dopóki walczymy, mamy szansę. A jeśli przestaniemy, wszystko będzie stracone. Mechanik skinął głową. Moja rodzina została w Gdyni, wyszeptał. Mam nadzieję, że przeżyją. Przeżyją, powiedział Grudziński z przekonaniem, którego sam nie czuł. Muszą. Przez następne tygodnie Orzeł płynął jak duch przez duńskie cieśniny, omijając niemieckie patrole, wymykając się okrętom Kriegsmarine. Dwukrotnie byli o włos od wykrycia.
Raz o mało nie wpadli na minę. Ale za każdym razem szczęście lub opatrzność było po ich stronie. 14 października 1949 roku o świcie Orzeł wpłynął do portu Rosyth w Szkocji. Brytyjscy marynarze, którzy ich witali, nie mogli uwierzyć. Polski okręt podwodny, który wpłynął przez całe kontrolowane przez wroga morze, bez map, bez wsparcia. Admirał Royal Navy osobiście przybył na powitanie. Uścisnął dłoń Grudzińskiego, patrząc mu w oczy. Kapitanie, powiedział z szacunkiem, to, co pan zrobił, to najodważniejszy czyn, jaki widziałem w tej wojnie. Witamy w Wielkiej Brytanii. Polska będzie walczyć u naszego boku. Grudziński zasalutował. Dziękuję, sir. Polska nigdy nie przestanie walczyć. Załoga Orła została odznaczona przez admiralicję. Okręt wszedł do służby Royal Navy jako HMS Orzeł, walcząc aż do 1941 roku, gdy zaginął na morzu w niewyjaśnionych okolicznościach. Ale jego legenda przetrwała. Kapitan Jan Grudziński nigdy nie mówił publicznie o tamtej nocy 14 września, ale ci, którzy tam byli, nigdy jej nie zapomnieli. Bo tej nocy przy świetle księżyca grupa wyczerpanych, zdesperowanych Polaków zrobiła to, co niemożliwe. Zatopili 4 niemieckie U-Booty, wymknęli się z pułapki i przypłynęli do wolności. Pokazali światu, że honor nie umiera, że odwaga nie gaśnie, że Polska, choć pokonana, nigdy nie została złamana i że czasami w najciemniejszych chwilach niemożliwe staje się możliwe, bo byli Polakami. I to wystarczyło.